Jasiu miał lecieć samolotem. Tak wypadło, że obok niego usiadł sympatyczny staruszek. Samolot tylko co wystartował, kiedy dziadek zwrócił się do Jasia, mówiąc: może porozmawiajmy. Słyszałem, że lot mija szybciej, kiedy się rozmawia. Jasiu, który właśnie otworzył książkę, zamknął ją powoli i powiedział do towarzysza podróży. A o czym chciałby pan porozmawiać? Och, nie wiem, może o energii jądrowej? Zażartował staruszek. Okej, powiedział Jasiu, to mogłoby być nawet interesujące. Ale pozwoli mi pan zadać najpierw jedno pytanie? Koń, krowa i jeleń. Wszystkie te zwierzęta jedzą trawę. Ale jeleń wydala małe kulki. Krowa płaski pasztecik, a koń produkuje kępy wysuszonej trawy. Jak pan przypuszcza, dlaczego tak się dzieje? O rany, powiedział dziadek. Nie mam zielonego pojęcia. Człowieku, odparł Jasiu, chcesz ze mną dyskutować o energii jądrowej, jak nawet nie masz pojęcia o gównie? Komentuj.